Tak, tak, wszyscy technologie, rozwój technologii, internet szeroko pojęty, niedługo sztuczna inteligencja swoje dołoży, powoduje, że polityka wchodzi znowu w stan naturalny i odchodzi jakby od kultury, czyli od pewnych ograniczeń, od tego, co kazało ludziom się ugryźć w język, zanim powiedzą coś bardzo brutalnego i
Czyli barbarzyństwo jest stanem naturalnym polityki? Bo barbarzyństwo?
nie, yy, yy, znaczy wiemy dobrze, czym się różni natura od kultury i wiemy dobrze, że polityka, kiedy staje się znowu naturą, bez tych ograniczeń, jakie nakłada kultura, to może być niebezpiecznie. No mówiąc po, po ludzku, polityka w tym wymiarze naturalnym to jest, kto jest silniejszy, ten mhm. spuści łomot temu słabszemu, bo do tego się to sprowadza. A kultura i to, co my nazywamy liberalną demokracją, czy y, nakłada takie ograniczenia, które powodują, że silny nie może słabszemu bezkarnie tego łomotu spuszczać. Czyli, że y, polityka jest po to i nie jest to stan naturalny. On wymaga nieustanny taki, to jest ciągły wysiłek, ciągła koncentracja, ale ta polityka, którą ja kocham, to jest właśnie narzucanie pewnej kultury, która powoduje, że słabszy nie jest bezsilny, bezradny, wiecie. I